Siema, tu ekipa Pawła, zostawcie suba i łapę w górę. W dzisiejszym odcinku nowe informacje o robocie Kerfusiu. Zaczynamy.
Bo
Masz ciepłe ręce.
Robocik ten po prostu sobie jeździ po sklepie z produktami Lay'sa oraz Pepsi. Jest on wykreowany Kerfuś, czyli robot z Carrefoura, który podbija aktualnie internet. Od kilku dni jest on bardzo popularny w internecie, głównie za sprawą Twittera oraz TikToka.
Głaskaj go, bo.
Masz ciepłe ręce.
Robocik ten po prostu sobie jeździ po sklepie z produktami Lay'sa oraz Pepsi. Jest on wykreowany na takiego słodkiego kotka.
Witamy w Carrefour Wileńska. Zapraszamy do zakupów w naszym sklepie.
Uważaj, przeskoczę na cię. Miau. Raz, dwa. Lepiej nie będę się spieszyć. Miau.
Takiego robota możecie spotkać w Galerii Wileńskiej oraz Westfield Arkadia. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś, ale możliwe. Te same roboty są również w restauracjach K F C i Pizza Hut, gdzie spełniają funkcję kelnera. Dla osób ciekawskich, ile taki robot może kosztować, no to około siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Więcej ciekawych newsów w linku w opisie. Kamerzysta zawalczy na Prime M M A cztery z Bagietą. Czwarta edycja tej gali nosi tytuł Królestwo. Ich walka będzie drugim co-main eventem. Niestety walka nie będzie aż tak bardzo widowiskowa, jakby mogła być, ponieważ odbędzie się w boksie, w małych rękawicach. Szkoda, że nie w M M A albo chociaż K jeden. No ale na pewno walka będzie bardziej wyrównana niż ich poprzednie walki. Więcej ciekawych newsów w linku w opisie.
Kamerzysta zawalczy na Prime M M A cztery z Bagietą. Czwarta edycja tej gali nosi tytuł Królestwo. Ich walka będzie drugim co-main eventem. Niestety walka nie będzie aż tak ba- Zacznijmy od nieprzyjemnej sytuacji, która wczoraj przydarzyła się Natsu. Wczorajszego wieczoru przekazała informację na swoim Instastory, że przebili jej opony w samochodzie. Stało się to w jednej z warszawskich dzielnic, dokładniej w Pradze. Nie wiemy, ile dokładnie opon zostało przebitych, Natsu na story pokazała tylko jedną. Natomiast ostatnie, co mogliśmy zobaczyć, no to to, że przyjechała laweta. Także prawdopodobnie sprawa została załatwiona. Więcej ciekawych newsów w linku w opisie.
Więcej informacji. Wiecie widzowie, jak to jest z takimi shortami. Więcej u mnie będzie teraz shortów niż filmików na kanale.
Zacznijmy od nieprzyjemnej... Siemano moi drodzy, ja jestem Ternis i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii newsów. Na samym starcie zostawcie tylko łapkę w górę, wbijmy tutaj tysiąc oraz suba na kanale, a teraz zapraszam do oglądania. Zacznijmy od nieprzyjemnej sytuacji, która wczoraj przydarzyła się Natsu. Wczorajszego wieczoru przekazała informację na swoim Instastory, że przebili jej opony w samochodzie. Stało się to w jednej z warszawskich dzielnic, dokładniej w Pradze. Nie wiemy, ile dokładnie opon zostało przebitych, Natsu na story pokazała tylko jedną. Natomiast ostatnie, co mogliśmy zobaczyć, no to to, że przyjechała laweta. Także prawdopodobnie sprawa została załatwiona. Tylko kto miał jaki interes, żeby przebijać komuś opony w samochodzie? Strzelam, że pewnie zazdrość. Drogi samochód, Mercedes, w miarę luksusowy, no to pewnie kogoś dupa zabolała, no i musiał zrobić to, co zrobił.
Zazdrość. Luksus właśnie, drodzy widzowie. Tak, tak, drodzy widzowie.
Ale już lepsze przebicie opon, niż jakby miał porysować lakier albo wybić szybę.
Ta, tak właśnie.
Friz zmienił Mercedesa na nowy samochód. Zobaczcie jaki. Kiedyś na swoim Twitterze napisał, że ma nowy samochód i na trzydzieści tysięcy lajków pod tym postem nam go pokaże. Lajki zostały wbite, no i po jakimś czasie Friz na Twittera wrzucił zdjęcie ze swoim nowym samochodem i jest to downgrade. Samochód bardzo basicowy, w ogóle nie wyróżniający się na drodze. Jest to Opel Astra. W poście Karol napisał, że kolor samochodu został zmieniony w Photoshopie aby być bardziej incognito na drodze, aczkolwiek w internecie nic nie ginie, no i ludzie już dokopali, co to jest za samochód. Jest to dokładnie ta sama furka, którą Friz kupił kilka lat temu na filmie, bo jak możemy zobaczyć, nawet felgi ma te same.
Ponad dwieście koni, jest nowiutki.
A kolor oczywiście jest czerwony, ponieważ jak możemy zobaczyć na tylne światła, które również są czerwone, no to również zmieniły kolor na zielony. Gdyby samochód nie był czerwony, no to światła również by się nie zmieniły z czerwonego na jakiś inny. Ale mimo że i tak sporo osób będzie wiedzieć, jaki prawdziwy kolor ma ten samochód, no to będzie dużo mniej wyróżniający się na drodze i mniej przykuwający uwagę niż wcześniejszy samochód, czyli Mercedes z tak bardzo wyróżniającą się okleiną oraz rejestracją K jeden Friz. Kamerzysta zawalczy na Prime M M A cztery z Bagietą. Czwarta edycja tej gali nosi tytuł Królestwo. Ich walka będzie drugim co-main eventem. Niestety walka nie będzie aż tak bardzo widowiskowa, jakby mogła być, ponieważ odbędzie się w boksie, w małych rękawicach. Szkoda, że nie w M M A albo chociaż K jeden, no ale na pewno walka będzie bardziej wyrównana niż ich poprzednie walki. A oprócz nich na tej samej gali będą jeszcze walczyć Stifler kontra Soroko. Ta walka miała się odbyć na pierwszej edycji gali, aczkolwiek do niej nie doszło z wiadomych względów. Soroko można powiedzieć, że po prostu uciekł. Do tego Zusie kontra Godlewska, a walką wieczoru będzie Kasjo kontra Popek, niestety również w boksie. Szczerze mówiąc, czwarta edycja zapowiada się dużo lepiej niż ta trzecia, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak poznamy resztę zawodników. Kerfuś, czyli robot z Carrefoura, który podbija aktualnie internet. Od kilku dni jest on bardzo popularny w internecie, głównie za sprawą Twittera oraz TikToka.
Głaskaj go, bo...
Masz ciepłe ręce.
Robocik ten po prostu sobie jeździ po sklepie z produktami Lay'sa oraz Pepsi. Jest on wykreowany na takiego słodkiego kotka.
Witamy w Carrefour Wileńska. Zapraszamy do zakupów w naszym sklepie.
Uważaj, przez okno nocnym. Miau. Raz, dwa. Lepiej nie będę się spieszyć. Miau.
Takiego robota możecie spotkać w Galerii Wileńskiej oraz Westfield Arkadia. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś, ale możliwe. Te same roboty są również w restauracjach K F C i Pizza Hut, gdzie spełniają funkcję kelnera. Dla osób ciekawskich, ile taki robot może kosztować, no to około siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ode mnie to tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego, cześć!
To koniec Mercedesa K jeden Friz. Karol zmienił samochód. Jakiś czas temu Karol na swoim Twitterze napisał, że zmienił samochód i na trzydzieści tysięcy lajków pod tym postem nam go pokaże. Próg został wbity, a Friz wrzucił zdjęcie ze swoim nowym, ale używanym samochodem. Jak sam na... To koniec Mercedesa K jeden Friz. Karol zmienił samochód. Jakiś czas temu Karol na swoim Twitterze napisał, że zmienił samochód i na trzydzieści tysięcy lajków pod tym postem nam go pokaże. Próg został wbity, a Friz wrzucił zdjęcie ze swoim nowym, ale używanym samochodem. Jak sam napisał, kolor samochodu został zmieniony w Photoshopie oraz rejestracja została zamazana, ponieważ chce być incognito na drodze. Jest to Opel Astra i wydaje mi się, że jest to ten sam samochód, którego Friz kupił kilka lat temu na filmie. Bo jak możemy zobaczyć, nawet felgi ma. Czy byli członkowie ekipy upadają bez Friza na YouTube? Tak! Jak Murcix jeszcze była w ekipie, jej wyświetlenia wahały się w okolicach pół miliona. Natomiast najnowszy film po trzech dniach nie przekroczył nawet stu tysięcy wyświetleń. Dużo gorzej sprawa wygląda u Minimajka. Film sprzed dwóch dni ma zaledwie dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń oraz sporą przewagę dislike'ów. Komentarze również w większości nie są pozytywne, co jest zrozumiałe, ponieważ poziom kontentu bardzo upadł wraz z odejściem od ekipy. Poczciwy Krzychu oraz Patec nadal sobie dobrze radzą.
Odejdź.
Jeśli chodzi o osoby trzymające dalej z Frizem, na przykład Wersow, nadal świetna oglądalność, Pusialka również. Friz, no to wiadomo jak jest. Na zwykłych filmach milionowe viewsy, na zapowiedzi projektu ponad sześćset koła. A wy jak myślicie? Perełkę Eksport ostatnio piłem z rok temu, więc oceńmy ją teraz, okiem fachowca. Nie wziąłem otwieracza, ale otwieracze są dla słabych. Lepszy otwieracz, uwaga. O kurwa, ty. Chyba będzie fail. Z koroną było łatwiej. Nie? To jednak biurko pierdolło. Na poprzednim story mówiłem, że otwieracze są dla słabych. Witam serdecznie. No. Jak widzimy na załączonym obrazku, zawór został otwarty. Więc uwaga, degustacja, piwerka.
Dobrze, widzowie, lecimy dalej.
Ty, dobre jest.
Zaraz.
Ej, smakuje mi. Ale jestem kurwa głodny. Idę jeść to.
Lecimy, drodzy widzowie.
Piosenki, które każdy zna, ale nikt nie wie, jak się nazywają. Siemanko widzowie, ja jestem Ternis i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, tylko tym razem będzie coś innego, ponieważ unboxing e, nagrody od YouTube'a. Jeszcze nie otworzyłem, a już się jaram, ponieważ nad tą nagrodą pracowałem no blisko dziesięć lat.
Drodzy widzowie, pracujemy na własnych rzeczach na YouTube. YouTube'a.
Kanał założyłem w dwa tysiące trzynastym roku w czerwcu, a mamy październik dwa tysiące dwudziestego drugiego. W przyszłym roku mój kanał będzie miał swoje dziesiąte urodziny. Nieźle ten czas zleciał, ale dopiero przez ostatnie dwa, może trzy lata działam na tym YouTubie już tak bardziej intensywnie i tak bardziej mm, jakościowo. Wcześniej to były takie nagrywki y, telefonem. No, no, ciężko było to oglądać, wiecie, o co chodzi. Powiedzmy, że na YouTubie poważnie jako twórca jestem od jakichś trzech lat. Otwórzmy naszą nagrodę, ponieważ nie jest to tylko moja nagroda, również i wasza, ponieważ to wy również subskrybowaliście ten kanał i gdyby nie wy, no to nie byłoby tych stu tysięcy kliknięć w ten czerwony, magiczny guziczek.
My też widzowie będziemy.
Mam tutaj kostkę z C S A, proszę bardzo, i będziemy otwierać. Jedna strona, druga strona. I moi drodzy, będziemy otwierać, uwaga. Wy zobaczycie pierwsi. Ok, jeszcze nie ma przycisku. Gąbeczka jest. Kartka jakaś. Dobra, i zobaczmy, co jest na kartce. Coś wypadło, ok. Odkładam na razie przycisk, jeszcze go nie widziałem. Mamy karteczkę. Pamiętasz swojego pierwszego subskrybenta? Setnego, a tysięcznego subskrybenta? Są szanse, że tak. Chyba pierwszego pamiętam. Mógł być to jakiś mój znajomy. Yy, mamy również tutaj na dole podpis od pani prezes YouTube'a, czyli Susan Wojcicki. Co ciekawe, ona ma polskie nazwisko. Jakaś kolejna karteczka, nie wiem, jakaś pewnie wizytówka, ale dobra, odłóżmy sobie to i przejdźmy do gwoździa naszego programu, czyli do przycisku. Podnoszę pudełeczko i moi drodzy, wy zobaczycie pierwsi.
Też marzymy, drodzy widzowie, o takim przycisku.
A jeszcze osiągniemy cztery tysiące wyświetleń.
Proszę bardzo, ja widzę już kurde na podglądzie. Jestem ciekaw, czy czasem nie zrobili byka, czy dobrze napisali. Ternis. O kurde, jest, ale on duży! Nie spodziewałem się, że on będzie taki duży, ja myślałem, że jest mniejszy. O kurde. Dobra widzowie, wyciągam to.
dwadzieścia tysięcy subskrypcji.
Zapakowany jeszcze w kolejne pudełko.
Tyle co Ternis zdobył subskrypcji musimy zdobyć.
Wow. Ale kurde. Oho, co my tu jeszcze mamy?
A dokładnie mamy widzowie czterysta osiemdziesiąt pięć
Kolejna kartka. Oraz zapaszek. Co to jest? Można to otwierać? Nie, nie pachnie.
subskrypcji.
Nieważne. Ale to jest zarąbiste uczucie, jak otwierasz swoją własną nagrodę z YouTube'a. Prawdopodobnie z czegokolwiek nagrodę, ale właśnie dla mnie YouTube był czymś takim, co kochałem od dziecka robić, nagrywać filmy. No i wow! Kurde, samego siebie tutaj widzę w lusterku. Spójrzcie, jaki przycisk piękny. Najważniejsze, że napisali dobrze Ternis, bo słyszałem, że zdarzały się różne faile, ludzie dostawali przyciski z nie swoim nickiem albo z jakimiś błędami, na przykład zamiast Ternis mogło być napisane termos albo termit. Tego byśmy chyba nie chcieli. Nie jest on taki do końca czysty, ja go sobie przetrę jeszcze szmatką, żeby był idealny, ale kurczę, naprawdę coś niesamowitego, ale na pewno będzie się tutaj bardzo fajnie prezentował w tle na filmach. Kurde, jaki on jest duży, ja pierdzielę. Niesamowite uczucie. Postawię go sobie na razie tutaj, tymczasowo, żebyście też mogli widzieć, no i chciałbym wam powiedzieć kilka słów. Drogi widzu, mordeczko ty moja, właśnie mówię do ciebie. Chciałbym ci podziękować, nie za samą subskrypcję, ponieważ to tylko liczba, jedno kliknięcie, ale za to, że faktycznie oglądasz moje filmy. Co innego jest zasubskrybować kogoś i już nie oglądać, a co innego subskrybować i śledzić jego działalność na YouTubie. Za to właśnie chciałem podziękować każdej osobie z osobna.
Śledzimy.
Jest mi naprawdę mega miło, że tysiące osób oglądają moje filmy. Kiedyś to było coś nie do pomyślenia.
Tysiąc.
Ja od zawsze chciałem tworzyć filmy na YouTube'a.
Też od zawsze.
No i te, takie marzenie moje, stu tysięcy subskrypcji i po prostu tysięcy wyświetleń na filmach się spełniło.
Marzenie. sto tysięcy subskrypcji w filmach.
Dzięki YouTube'owi poznałem masę osób, z niektórymi miałem kontakt epizodyczny, z innymi do tej pory mam. Jest nawet kilka osób, z którymi się widziałem na żywo. Dzięki YouTube'owi również pojechałem w różne fajne, ciekawe miejsca, nagrałem stamtąd filmy, ale finalnie niczego nie żałuję i po prostu jestem mega zadowolony z tej całej przygody YouTube'owej, której oczywiście nie kończę, ponieważ filmy dalej będą się pojawiać. Także jeszcze raz dziękuję wam widzowie, no i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Wczoraj internet obiegła informacja, że kamerzysta został skazany przez sąd na sześć miesięcy ograniczenia wolności za uderzenie sześćdziesięciosześcioletniego mężczyzny. Za chwilkę więcej szczegółów, ale zacznijmy po kolei. Na samym starcie filmu chciałem was poprosić o łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych newsów, ponieważ u mnie właśnie takie się pojawiają, więc subuj wraz z dzwonkiem. No a teraz lecimy. Sprawa nie jest świeża, ponieważ do uderzenia tego mężczyzny doszło na początku dwa tysiące dwudziestego roku.
Lecimy.
Pamiętam, że jak sprawa dopiero wyszła na światło dzienne, to początkowo winą obarczany był wtedy Kruszwil, z uwagi na to, że był wtedy mocno powiązany z kamerzystą oraz jeździł Jaguarem. Dopiero później Marek zdołał się obronić, przedstawił wszystkie dowody, które świadczyły o tym, że jego nawet tam na miejscu nie było, ponieważ on już wtedy nie współpracował z kamerzystą, a Jaguar jeszcze w tamtym momencie był w posiadaniu właśnie Łukasza Wawrzyniaka. Dopiero później Marek go odkupił. No i tak dwa dni temu, czyli szóstego października, Sąd Rejonowy Szczecin Prawobrzeże i Zachód w Szczecinie skazał Łukasza W. na pół roku ograniczenia wolności. Każdego miesiąca przez trzydzieści godzin ma wykonywać prace społeczne. To nie wszystko, ponieważ kamerzysta musi również zapłacić dziesięć tysięcy złotych wdowie tego mężczyzny, a także tysiąc złotych na fundusz pomocy poszkodowanym. Ten mężczyzna zmarł kilka miesięcy później, a po pobiciu podobno skarżył się na bóle głowy. Tylko czy to miało jakikolwiek wpływ na zgon? Tego się nie dowiemy. Równie dobrze mógł być to zbieg okoliczności. Film, który wtedy kamerzysta nagrywał, polegał na oglądaniu Netflixa przez dwadzieścia cztery godziny. Jak możemy zobaczyć na tym filmie, praktycznie był tam w jakimś sklepie, aczkolwiek nie wiadomo, czy to był ten sam, przed którym doszło do tego incydentu. Wiadomo, że musiał być jakiś powód uderzenia tej osoby i kamerzysta kiedyś wyjaśnił sprawę, także posłuchajcie sobie, co tam się działo.
Miałeś jakąś akcję ze starszym mężczyzną pod sklepem.
No to cała sytuacja wyglądała w ten sposób, że weszliśmy do sklepu, bo chcieliśmy nagrać film, że przez dwadzieścia cztery godziny oglądam Netflixa. Wszedłem do sklepu z moją byłą dziewczyną, no i podeszliśmy do kasy i poprosiłem wtedy rogalika i paczki papierosów. No i pani powiedziała, że mnie nie obsłuży, bo ją nagrywam. No ja powiedziałem, no proszę pani, no ja wiem, jakie jest prawo, jeżeli panią zacenzuruję i jeżeli pani zdeformuje głos, nie naruszę ustawy RODO, czyli mam panią prawo nagrywać i po prostu nie będzie pani nigdzie w internecie. To akurat nie jest żaden problem, bo nie będzie pani nigdzie w internecie i proszę mnie obsłużyć, bo jeżeli pani mnie nie obsłuży, jeżeli mnie pani nie obsłuży jako klienta, popełnia pani wykroczenie. Ona powiedziała, że nie ma takiej opcji, proszę wy, wy, wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę, dopóki pani mnie nie obsłuży. No i nagle poczuję szarpnięcie yy, faceta z tyłu. Raz, dwa, do przodu. Obracam się i mówię, dlaczego, chłopie, yy, mnie szarpiesz? No, jakim prawem w ogóle mnie szarpiesz? No bo no, nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że, że ktoś w ogóle przekracza sferę no, no prywatną tak naprawdę moją. On powiedział, że masz wyjść ze sklepu. Ja powiedziałem, że nie wyjdę i dalej kontynuowałem wywód do tej pani, że mam ją obsłużyć, bo popełnia wykroczenie. No to nagle poczułem uderzenie w laptopa, ten facet uderzył mnie w laptopa, obróciłem się znowu do niego i powiedziałem, żeby nie dotykał sprzętu, bo to naprawdę jest drogi sprzęt. Po czym facet złapał mnie bezpośrednio za fraki i zaczął pchać do przodu, rzucił mnie na stertę energetyków, po czym uderzyłem głową o, o listwę, która, która dzieliła półki. Wstałem do tego chłopa, odłożyłem laptopa, bo wtedy nagrywałem film i powiedziałem, że jeżeli jeszcze raz mnie dotknie, skończy z głową, z głową w półkach. No i uspokoiłem atmosferę, wyszedłem ze sklepu i stwierdziłem, że odjadę spod tego sklepu, no bo no po prostu no już, już nie miałem czego tam szukać, nie chciałem dalej rozgrzewać całej atmosfery. Chłop mnie naprawdę zdenerwował, ale nie zdenerwował mnie na tyle, żeby wszczynać jakieś burdy, tak? No i po tej sytuacji wszedłem do Jaguara, wrzuciłem wsteczny bieg, już miałem odjeżdżać i facet nagle wychodzi ze sklepu. No to żeby go delikatnie do, dokonać pikanterii, żeby chociaż troszeczkę się odbić za to, co on zrobił, pokazałem mu środkowy palec temu facetowi. No i on wyszedł za mną, podszedł do szyby, zaczął pukać w szybę, gdzie miałem wrzucony wsteczny bieg, zaczął walić w tą szybę, otworzył, otworzył szybę, ja pokazywałem mu środkowy palec i oglądałem cały czas Netflixa. No i on, za, on zaczął mówić, że ja się nauczę gnoju szacunku do starszych. Złapał mnie za rękę i uderzył mnie dwukrotnie w twarz. Z całej siły uderzył mnie dwukrotnie w twarz, wtedy poczułem takie lekkie zamroczenie, e, cofnąłem nogę, e, auto zaczęło się toczyć, e, bo było na wstecznym biegu, zaczęło się toczyć e, w, w kierunku e, przystanku, prawie stratowałem ludzi. No i po tym delikatnym zamroczeniu, no zdenerwowałem się, wrzuciłem parking, wyszedłem z auta, no idę na tego faceta. E, no i powiedziałem, no i co teraz, debilu pany. Podszedłem do niego, on upuścił reklamówkę z, z tymi zakupami, które trzymał w ręce i próbował mnie uderzyć. Ja zszedłem pod jego ciosem, uderzyłem go raz, facet upadł. E, podniosłem tego faceta, powiedziałem, czy nic się nie stało, e, że nie chciałem go uderzyć, że no, ta sytuacja nie powinna się wydarzyć, ale pierwszy mnie zaatakował. No i w tym momencie się broniłem. E, I czy chcę wzywać policję, bo jeżeli chcę, no to możemy wezwać policję, ja nie widzę żadnego problemu, żeby tą policję wezwać. E, Facet powiedział, że nie, że nie ma żadnego problemu, że nie chce policji w, w tej sytuacji. No i postanowiłem wrócić do Jaguara wtedy. No i panie ekspedientki podeszły do mnie i powiedziały coś w stylu: my wzywamy policję, bo doszło tutaj do ataku na, na, na starszym mężczyźnie. Ten mężczyzna ważył około stu trzydziestu kilo, gdzie był kilkukrotnie mnie przekraczał gab, gabarytami, no i był agresywny. Gdzie ja tylko go tak naprawdę uspokoiłem w tamtym momencie, no, uderzeniem, no ale no tutaj to była po prostu konieczność.
Wyrok nie jest prawomocny, więc kamerzysta będzie mógł również złożyć apelację, aczkolwiek czy to zrobi, no to już jego sprawa. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, ja chętnie poczytam i kończę. Do następnego, cześć!
Drodzy widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Widzimy się już w kolejnym odcinku, drodzy widzowie. Pozdrawiam was. I, i wreszcie zdobędziemy ten tysiąc subskrypcji i sto tysięcy.
Uwaga, niekomfortność zdecyduje, moi drodzy, ile dzisiaj będę mógł zrobić kroków. Są tutaj, są tu takie fajne, funkcyjne zadania różne, jak na przykład...